Dawno, dawno temu, gdy niejaki Base Driver prowadził swojego syna Motobiedę do pierwszej komunii, a Calibra Kickstera jeździła po Niemczech i nie wiedziała jeszcze, co to takiego jest szpachla, niejaki gość nazwiskiem Rygas jak zwykle pieprzył głupoty. I tak zostało mu do dzisiaj. Opinia królowej lawet przylgnęła na dobre do Renault Laguny drugiej generacji, ale wcale nie musiało tak być. Rok przed tym, zanim Renówka wypuściła Lagunę, w 2000 roku Citroën zaprezentował ten model, czyli C5. Cześć kochani, rzadko możecie zobaczyć mnie ogolonego na galowo, bo dzisiaj mam dla Was klasykę polskiego YouTube'a, to znaczy będzie reklama, będzie plagiat, będzie kilka ogólnodostępnych danych i jak się uda, to nawet ukręcimy gówno burzę! Ale tu syf. Zaczynamy od plagiatu. Kilka tygodni temu u profesora Chrisa na kanale był świetny materiał o retrofitach. No i dzisiaj u mnie partnerem odcinka jest firma Philips, która robi takie oto żaróweczki, które są oczywiście w Polsce nielegalne. Starzy widzowie, w ogóle dzięki za subskrypcję, bo znowu ich przybyło, ale starzy widzowie pamiętają, powiedziałem kiedyś, że u mnie na kanale nie będzie reklam czegoś, co nie działa. Więc ja mam taką zasadę, że jeżeli mam o czymś powiedzieć w programie, to trzeba mi coś takiego przysłać, żebym zobaczył, jak to funkcjonuje. No i nie będę ukrywał, że często piszą do mnie różne firmy, na przykład o jakichś dietach cud dla trackerów i tego typu wynalazkach, gdzie albo im po prostu nie odpisuję, albo odpisuję, żeby poszli na drzewo pompować liście. Natomiast jak napisał do mnie pan z Philipsa, to odpisałem mniej więcej tak, że super wiadomość, bo sam jeżdżę na retrofitach. I to jest właśnie ten element gównoburzy, którą możecie już wysłać do serwisu, którego nazwy nie wymienię. On tam bardzo lubi robić gównoburzę wokół tego, że na przykład koledze Pertynowi koła zabuksowały i w efekcie licznik przez 0,1 sekundy pokazał 70 na godzinę w zabudowanym, więc tak, kolejny nieodpowiedzialny dziennikarz motoryzacyjny łamie prawo polskie, bo jak powiedziałem, sam jeżdżę na retrofitach i od dłuższego zresztą czasu. Zacząłem z lenistwa. Kilka lat temu miałem Citroena C5 przed liftingiem wersja, w którym żarówki halogenowe paliły się średnio raz na 2-3 tygodnie, a żeby je wymienić, to trzeba było mieć rękę złamaną w 5 miejscach, a potem i tak przez kolejne 3 tygodnie chodziliście tacy pokłuci, podzierani jak narkoman na centralnym. No i po trzeciej czy czwartej takiej akcji doszedłem do wniosku, że mam to serdecznie w pompie i założyłem właśnie retrofity, które były zdecydowanie bardziej odporne na skoki napięcia, które ten samochód generował i problem się skończył.
I nagle
Cyk i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma. Jak kupowałem ten samochód, nie wiem, czy pamiętacie, ale mówiłem, że szukałem biednej wersji, żeby nie miała ksenonów. I szczerze to 100 razy, ba, bez kozery powiem 500 razy wolę kupić auto, które ma zwykłe halogeny i założyć do niego retrofity, niż kupować stary samochód z ksenonami, bo koszty będą zdecydowanie wyższe, mówię o naprawach i obsłudze, a efekt gorszy. Bo zaraz się okaże, że w takim 15-letnim Passacie jest zmatowiała soczewka, wypalony odbłyśnik, zmatowiany klosz i trzeba to wszystko wyjąć, wysłać do regeneracji, zapłacić po 6 stów za jedną lampę, a na końcu i tak się okaże, że jeszcze się rozwaliły czujniki od poziomowania tych reflektorów, no i wszystko zamknie się w 2000 zł. Więc wracając do tego, dlaczego retrofity powinny być w mojej opinii dopuszczone do ruchu, na przykład dlatego, że w przypadku takich żarówek, mówię o porządnych firmach, które mają atesty, chociaż tak jak podkreślam, nie mają homologacji. W dalszym ciągu jazda na czymś takim jest w Polsce nielegalna. To chcę, żebyście wiedzieli, że temperatura pracy takiej żaróweczki to jest mniej więcej 120 stopni Celsjusza. Jeżeli chodzi o zwykły halogen, temperatura pracy to jest 500-600 stopni na bańce. Podłóżcie sobie rękę pod coś, co ma 100 stopni, a podłóżcie pod coś, co ma 600 stopni i zobaczycie, jak to wpływa na trwałość na przykład odbłyśnika czy klosza. 2. Retrofit prawie w ogóle, no nie da się w ogóle, ale bardzo mało emituje ultrafioletu. Natomiast halogen emituje potężne ilości ultrafioletu i musi być filtrowany. No ale nie muszę chyba tłumaczyć, że w tych tańszych żarówkach to jest tak samo jak z filtrami DPF w waszych dieslach. One powinny tam być, ale ultrafiolet bardzo źle wpływa na wszelkiego rodzaju plastiki. No a nie muszę chyba dodawać, że z plastików robione są dzisiaj na przykład klosze, więc tak, jazda na retroficie zdecydowanie wydłuża żywotność reflektora. Coś takiego kosztuje jakieś 3, może 3,5 stówy i to nie jest mało, ale żywotność retrofita to jest mniej więcej 2000 godzin, natomiast jeżeli chodzi o żarówki halogenowe, to jest mniej więcej 500 godzin, więc tak naprawdę jeden retrofit wytrzyma tyle, co 3 komplety żarówek zwykłych halogenowych. Najpierw to, zakładacie cycek, zakładacie drucik i dopiero potem wsuwacie to i przekręcacie. I tu się trzeba trochę nabawić, bo miejsca w reflektorze jest mało. Mieszkam, jak widzicie, pod lasem, bo kręcę to dokładnie jakieś 150 metrów od swojego domu. No i tutaj kierowcy dzielą się na trzy grupy. Pierwsza to jest taka, która już trafiła sarnę, dzika albo zająca. Druga to jest taka, która dopiero się buduje, więc dopiero trafi sarnę, dzika albo zająca. No i jest jeszcze trzecia, taka niereformowalna, która jeździ po trafieniu sarny, dzika lub zająca tak samo jak do tej pory i w efekcie już mają książeczki honorowego członka kółka łowieckiego, bo mniej więcej raz w roku po czymś takim przejadą. Dlatego ja zdecydowanie wybieram retrofit i nie obchodzi mnie to, że dostanę za to mandat. Obchodzi mnie to, żebym widział, gdzie jadę. Powiedziałem, że będzie trochę ogólnodostępnych danych. Słuchajcie, robiłem ostatnio materiał o największych grzechach pieszych. I żeby nie było, że czepiam się pieszych, będą też materiały o największych grzechach kierowców, czy na przykład rowerzystów. I teraz wiem, że nie zdajecie sobie z tego sprawy, bo to są dane ogólnodostępne od komisarza Roberta Opasa z Komendy Głównej Policji, a ściślej z Biura Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji, ale w pierwszej połowie tego roku, uwaga, 5537 interwencji policji wobec pieszych, którzy szli nieprawidłową stroną drogi. Przypominam, że chodzimy lewą stroną drogi, tak żeby widzieć, czy coś do nas dojeżdża i jeżeli kierowca nas nie zauważy, móc na przykład odskoczyć i tym samym uratować życie. A 3502 pieszych w pierwszej połowie roku, to jest mniej więcej 14 osób dziennie, dostało mandaty za niekorzystanie z elementów odblaskowych po zmroku poza obszarem zabudowanym. I to są naprawdę potencjalni samobójcy. Przypominam, poza zabudowanym możemy jechać 90 na godzinę. 90 na godzinę to jest 25 metrów na sekundę. Średni czas reakcji kierowcy to jest powiedzmy 0,7 sekundy. Oczywiście ma na to wpływ wiele czynników, wiek, widoczność i tak dalej. Więc przyjmijmy, że po zmroku niech to będzie 1 sekunda, czyli przejeżdżamy 25 metrów. Teraz widoczność pieszego, który nie korzysta z czegoś takiego po zmroku, to jest między 40 a 80 metrów. Hamowanie samochodem osobowym ze 100 na godzinę to jest mniej więcej 40 metrów. Oczywiście są duże różnice, bo opony, bo hamulce, bo masa i tak dalej, ale śmiało można przyjąć 35-40 metrów ze 100 na godzinę plus mniej więcej 20 metrów na decyzję. Więc jeżeli jadąc po zmroku zobaczymy pieszego z odległości mniejszej niż 60 metrów, to tak naprawdę nie ma szans na to, żeby go nie przejechać. A założenie czegoś takiego sprawia, że można zauważyć pieszego z odległości mniej więcej 300 metrów, a w przypadku dobrych warunków atmosferycznych nawet 600 metrów. I właśnie z tego powodu ja na retrofitach jeżdżę, bo jak pomyślę sobie, że 14 osób dziennie lezie bez elementów odblaskowych po drogach takich, po których ja jeżdżę, przeważnie lezie nie tą stroną, co trzeba, więc nie macie nawet możliwości zauważenia oczu, nic wam nie błyśnie.
No to ja nie mam pytań. Chris poruszył temat, że te retrofity są w części krajów legalne, a w części nie, więc tutaj tłumaczę, oczywiście chodzi o konwencję wiedeńską o ruchu drogowym, czyli przepisy, które między innymi mówią o tym, że samochód ma być wyposażony tak, jak jest to wymagane w kraju, w którym jest zarejestrowane. Dlaczego mówię o wyposażeniu? Ano dlatego, że często jak ktoś jeździ na przykład do Słowacji albo przez Czechy, to się żali, że tam dostaje mandaty za brak jakiejś kamizelki albo za brak żarówek na wymianę. Otóż przypominam, konwencja wiedeńska o ruchu drogowym. Jak zatrzymuje was policjant i zaczyna wybrzydzać, to dzwonicie do konsulatu albo mówicie, żeby sobie sam zadzwonił i oni mu tam wytłumaczą, że samochód ma takie wyposażenie, jakie powinien mieć w kraju, w którym został zarejestrowany. To tak jako dygresja. Ale rzeczywiście jest absurd, bo jak mówił Chris, na przykład w Chorwacji na LEDach możecie sobie jeździć bez problemu, w Niemczech są dopuszczone jeden albo dwa typy, już w tej chwili nie pamiętam, i trzeba mieć wydrukowaną taką kartę, która to potwierdza. Natomiast u nas jest to jeszcze całkowicie nielegalne, więc jeździcie na własne ryzyko poza drogami publicznymi. Na dzisiaj tyle ode mnie. Możecie śmiało wysyłać ten materiał Zboralskiemu, żeby ukręcił sobie gówno burzę, jak to kolejny nieodpowiedzialny dziennikarz motoryzacyjny chce mordować pieszych na drodze albo zakładać jakieś nielegalne oświetlenie, żeby oślepić wszystkich. Tak naprawdę, jeżeli kupujecie takie coś renomowanej firmy, nie ma żadnego problemu z oślepianiem. Najważniejsza jest geometria samej żarówki oraz oczywiście stan waszego reflektora. Jeżeli on jest ok, jeżeli odbłyśnik jest ok, jeżeli to się nie trzyma na trytytkach i jest ustawione tak, jak powinno, nie ma z tym najmniejszego problemu. Oczywiście musicie pamiętać, że macie tam taki magiczny przycisk do regulacji położenia świateł i tak jak jedziecie załadowanym samochodem, to światła w dół, żeby właśnie nie oślepiać.
Rada, zawsze po grzebaniu w reflektorach warto podjechać na SKP, żeby sprawdzić ich ustawienie. Ja robię tak zawsze i jeszcze nigdy nie zapłaciłem nawet złotóweczki, po prostu wchodzę tam, mówię, że panie, wymieniłem sobie żarówki, pogrzebałem przy tych lampach, chciałbym zobaczyć, czy to jest dobrze ustawione. Wjeżdżacie, przyjeżdża gościu z przyrządem, sprawdza, ustawia, wyjeżdżacie za dziękuję, nigdy za coś takiego na SKP nie zapłaciłem, a nawet jeśli miałoby to kosztować 10 zeta, to macie pewność, że nikogo nie oślepiacie. Zdecydowanie warto.
I cóż, tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo, ciepło, Motoprawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas.